Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
To jedziemy.
Okej, panie Piotrze, tak emocjonalnie na początek zapytam, kurczę, strasznie się wszyscy czujemy z tym, że Falubaz przegrał trzeci mecz, przegrał znowu wyraźnie, że jest najsłabszy w tej chwili w Ekstralidze i pytanie proste, jak to jest możliwe, tak, że ten pański zespół znowu w tak ważnym meczu, jak pan sam wiedział, tak no kiepsko pojechał. No. Powie pan tak po ludzku?
No, po ludzku, no tak wygląda, a nie inaczej, co mam czarować. No, tor pokazał nam, w którym miejscu jesteśmy i rywale, z którymi się ścigaliśmy do tej pory, obnaża nasze słabości. W sezon wyszliśmy słabo. Gdzieś tam są pojedyncze jaskółki, ale to nie starcza. Brakuje nam mocno i tutaj też nie chodzi o to absolutnie, żeby jedną osobę gdzieś tam linczować, ale brakuje nam lidera, czyli Leona Madsena. To też nie są jakieś tam wielkie, wielkie, wielkie nowości, które ja tu dzisiaj tworzę. Bez niego nie mamy za bardzo prawa gdzieś tam stawiać się i rywalizować z drużynami, które jadą zdecydowanie lepiej jako drużyna z nami. No co, niektórzy naprawdę tutaj gdzieś wykonali dużo pracy i jakiś tam mały ruch jest, ale to jeszcze nie starcza. Jako drużyna absolutnie nie potrafimy się postawić i po cichu, po cichu liczę, że kiedy ruszą rozgrywki lig zagranicznych, to gdzieś w tym boju zaczną trochę łapać trochę więcej pewności, bo kiedy Przemek potrafi, który nie był kreowany absolutnie na lidera, pokornie trenuje, nie marudzi o torze, tylko się ściga, no to inni też mogą. Jeśli chodzi o niektórych zawodników, naprawdę trzeba przewrócić do góry nogami sprzętowo, bo to, co jest na dzisiaj, to absolutnie nie są przygotowani do Ekstraligi. Kręcenie się wokół tych samych jednostek przez 4 tygodnie z rzędu nic nie daje i tutaj nie widzę szans, aby na tych silnikach dalej można było walczyć z zawodnikami w PGE Ekstralidze.
No to tak mam wrażenie, bo pan powiedział, że Przemek tutaj pracuje, jeździ, trenuje, nie marudzi na tor, to są, rozumiesz to tak, że są w zespole tacy, którzy marudzą i oczekują czegoś innego, na przykład właśnie jeśli chodzi o przygotowanie toru?
Mieliśmy różne tory od A do Z. Jeśli nie pasuje żaden, no to nie jest wina toru. No tutaj dzisiaj się nikogo nie ugotuje torem w PGE Ekstralidze, żadnego zawodnika, tym bardziej z czołówki. Tor ma być powtarzalny. Mieliśmy zagrożony mecz. Pandeka musiała być odłożona od wczoraj do dzisiaj. On trochę się różnił, był trochę wolniejszy, ale to To jest na małą korektę, jeśli sprzęt jest dobry. I tutaj absolutnie bym nie szukał usprawiedliwień. To był równy dla wszystkich. Zaczęliśmy w miarę dobrze zawody, później potrafili się goście dopasować, ale mówię, jeśli jednostka jest zła, to tutaj co by się nie zrobiło, to ona dalej będzie zła. Jest zdecydowanie gdzieś u podstawy duży problem i mówię, szczególnie tutaj jeśli chodzi o Leona, jest nieprzygotowany sprzętowo do sezonu na chwilę obecną i z tym sprzętem nic nie zrobi.
No to ja o Leona chciałem pana zapytać, bo pamiętam, jak po meczu z sparingowym z Rowem Rybnik pan mówił, że no Leon jest przygotowany i że najlepsze jednostki ma odłożone na ligę. To rozumiem, że nie tylko pana okłamał, ale wychodzi, że cały zespół, tak? I chyba siebie przy okazji też.
Wie pan, nie będziemy tutaj, mówię, nie chciałem tutaj się pasać, bo my potrzebujemy Leona i wszystko zrobimy, aby mu pomóc, ale jeśli było odłożone, no to chyba tak nie jest, bo jeździ na tych samych cały czas silnikach, z tego co widzę. Nie sprawują się dobrze, bo na to, że czy długi tor, czy twardy, czy przyczepny, to jest cały czas bez prędkości i to nie brakuje trochę, tylko brakuje dużo. Rasmus trochę się gdzieś tam wygrzebuje z tego problemu i czekam, kiedy ruszą ligi zagraniczne, żeby oni się ścigali, bo ściganie się z wiatrem między sobą na swoim torze absolutnie to już nie jest kierunek, który może zbyt wiele pomóc. Oni potrzebują rywalizacji, ścigania się i tam łapania tej pewności oraz luz do motocyklu, której brakuje niektórym.
A co wy możecie zrobić w takim razie z tym Leonem Madsenem? Bo rozumiem, że jeżeli pan mówi, że po raz kolejny na tych samych, jakoś możecie go po prostu zmusić, żeby coś zmienił?
No będziemy rozmawiać i próbować wyjść z tej sytuacji, ale to nie jest na tu i teraz.
A ja jeszcze o Jarka Hampela chciałem też zapytać, bo no, pan Jarosław to w tym sezonie taka sinusoida. Generalnie w każdym meczu są super biegi, a są biegi, kiedy no tak jak dzisiaj właśnie, przyjeżdża z tyłu i widać, że brakuje punktu zaczepienia. Jaki jest jego problem?
No Jarek to Jarek nie jest w optymalnej jeździeckiej formie i on to czuje. Potrafi wygrać, ale przyjechać czwarty. Nie jest w optymalnej formie jeździeckiej i on sobie zdaje z tego sprawę, ale wskoczy. Tu akurat jestem taki bardziej spokojny, jeśli chodzi o Jarka.
W środę pan mówił, że ten mecz może zamknąć wam pewne drzwi, tak? Czyli właściwie wprost mówiąc zamkną wam pierwszą czwórkę, mimo że to dopiero trzecia kolejka?
Wie pan co, patrząc na formę, no to dzisiaj musimy bardziej skupiać się i budować formę, aby się bezpiecznie utrzymać, niż myśleć o czymś więcej, no bo absolutnie dzisiaj nie jesteśmy z potencjałem, który nas kwalifikuje do walki o medale. Dajmy sobie spokój z tym na chwilę obecną.
Co z U24? Ile Michał Sużytek może pauzować i jak pan zamierza tutaj kombinować w kolejnych meczach z tą pozycją?
No, mamy to, co mamy, jeśli chodzi o tą formację.
Czekam oczywiście na start Ligi U24. DMPJ ruszają na moment, czyli też ci zawodnicy będą mieli możliwość do tego, aby się jeździć, rywalizować i rozjeżdżać. Myślę, że Michał, no to te 2 tygodnie popauzuje, ale tak po cichu liczę, że na pierwszy mecz Ligi U24 już wróci do nas.
Tak patrząc na swoich zawodników, to pan widział w czasie meczu, że tak oklapli i taka smuta w tym zespole jest, czy tam jeszcze coś takiego widać było, że oni coś próbują, czy tak właściwie z każdym biegiem ten zespół tak upada?
No nie upada, tak się jedzie, na ile rywal pozwala. Walka była, wszyscy wiedzą, że tutaj nie ma odpuszczania. Oczywiście to skrzydła są podcięte, ale to nikt tam się nie położył w połowie zawodów i nie przeszedł obok meczu. Brakuje, nie starczyło, ale tu absolutnie bym nie powiedział, że zawodnicy nie walczyli. Bardzo, bardzo, bardzo poważnie podchodzili do tego, dawali siebie 100%, ale te 100% na dzisiaj nie wystarcza, aby rywalizować z drużynami, a przynajmniej z tymi, z którymi mieliśmy przyjemność.
Dzięki serdeczne.